Jak młodzi reagują na twoje świadectwo, na to, co im mówisz? Czy w ogóle pornografia jest dzisiaj powszechnym problemem wśród młodych?
O stary, to w ogóle jest... W ogóle, wiesz, to jest niesamowite, bo ym, <laughs> jakby yy, dużo, wiesz, ja nie wychodzę w roli, kurde, jakiegoś eksperta, nie? Ale, ale yy, spotykam się z wieloma młodymi osobami w całej Polsce <clears throat> i yy, słuchajcie, z kim nie gadam, ma problem z pornografią, nie? I yy, naprawdę, wiesz, no ja jakoś, w sensie, no nie, nie boję się o tym mówić, bo to problem. No tak jak na przykład ludzie, którzy doświadczyli problemu alkoholowego, mówią, że alkohol jest zły, no jakoś nikt się z nich nie śmieje, ty. A wychodzi typ i mówi, że pornografia to problem, no to pierwsza reakcja jest, <laughs> no wiesz, no beka, nie? Nie znam ym, faceta, który by nie oglądał pornografii. Wiecie, mogli, moglibyśmy sobie y, naprawdę, y, y, nie wiem, w, w jakim żyć wy, wyimaginowanym świecie i jak bardzo sobie y, słodzić i wychodzić. Nie ma faceta, który nie widział, wiesz, pornografii w życiu, nie?
Niektórzy używają to jako argumentu, że w takim razie to jest normalne, skoro dotyczy wszystkich.
No to nie jest, to jest przemilczany problem. No bo wiesz, dla, dla, dlaczego problem jest przemilczany? No bo to jest wstydliwe. Nikt o tym nie mówi. Gość się zamyka w czterech ścianach, Yy, potem wychodzi ze czterech ścian, jest uśmiechnięty, wiesz. I, i, i możemy sobie wciskać kity, możemy sobie, wiesz, mówić, a praktycznie każdy facet yy, widział temat. Yy, nie powiem, że każda kobieta, bo kobiety częściej się chcą uchronić od tego, częściej traktują to jako syf i spotykam takie dziewczyny, które co weź, jak w ogóle wiesz, jak...
Też trochę inaczej to przeżywają, nie?
No też, no bo to co innego, nie? Kobieta inaczej patrzy, ale, ale no facet jest wzrokowcem, facet jest, wiesz, troszkę takim prymitywnym, tak to nazwę, narzędziem i, i wiesz, jemu nie trzeba dużo, no. No i każdy facet ma z tym problem, ale nie każdy o tym mówi, wiesz, jakbyś sobie popatrzył na Polskę, to tak normalnie, no to nie ma problemu, nie? A potem nagle się okazuje, że y, ja wychodzę, na przykład mówię o tym, pierwsza reakcja to jest beka, haha, śmiech, ty, on mówi, yy, wiesz, o, o kurde, o pornosach nam gada i tak dalej, a potem każdy wraca do domu i sobie myśli tak, ty, no, kurde, faktycznie, no bo, no bo, no bo on o tym mówił, wiesz, emocje opadły, nie ma znajomych, mogę zostać sam ze sobą i potem mi pisze taki gościu, że ma lat dziesięć, dwanaście, piętnaście, trzydzieści i że ma problem, że nie, nie traktował, że nie wiedział, że od tego się można uzależnić, nie, że on...
No właśnie ta granica, nie? Ona się przesuwa bardzo na dół, w dół.
No... Ale z czym?
Wiekowo.
Z oglądaniem? Z...
Mhm.
No stary, to w ogóle wiesz, to... To niektórzy rodzice się dziwią, jak ja na spotkaniu z rodzicami mówię, żeby ogarnęli, bo dziecko może, wiesz, napotkać się na temat już mając osiem czy dziewięć lat. Ale słuchajcie, ostatnio siedzę z, z żoną, siedzimy, ja sobie odpaliłem P S a, bo wiecie, to jakiś tam filmik chciałem obejrzeć na Netflixie czy coś.
Mhm.
No i siedzimy I wszedłem na, na, na przeglądarkę na P S-ie i yy, coś tam, odwróciłem się, żeby zagadać żonkę, coś tam pogadać, ona była jeszcze, jeszcze była siostra jej, więc coś tam rozmawialiśmy. I słuchajcie, wchodzę na przeglądarkę, wchodzę na stronę, odwracam się i nagle słyszę, jak, jak ta, jak, jak żona mówi, co to żeś włączył, nie? Ja się odwracam, strona pornograficzna. I ty. I yy, naprawdę nie mam pojęcia, skąd ona się tam wzięła. Yy, odpalasz na przykład internet, nie? Yy, przeglądarkę Google, ja mam problem, bo mi zawirusowano komputer. W prawym dolnym rogu co chwilę wywala się okna, hej przystojniaku, hej zobacz, wiesz ten, wchodzisz, strona. No i teraz jeżeli dajesz dziecku tableta, dajesz dziecku telefon, a dużo jest takich, widzicie na ulicach przecież, młodych, co se śmigają z telefonami, no to prawdopodobieństwo, że oni trafią w wieku dziesięciu jedenastu lat na takie treści, no to jest, to jest sto procent, nie?
Instagram to jest też takie miejsce, gdzie korzystają z tego dzieciaki, a ile tam jest kont takich?
Ło, no ja cię.
To jest...
No kont jest dużo, wiesz, Instagram jakoś to próbuje nawet y, blokować, nie? Ale to są takie treści.
Dostęp jest bardzo łatwy.
Tak, oczywiście, że tak, wiesz, to, to nie trzeba, nie trzeba dużo, więc dostęp jest potężny i, i to są potężne problemy, potem potężne dramaty, yy, to już, wiesz, nie chcę wchodzić dalej w, wiesz, już w psychologię i tak dalej, ale to są, wiesz, to jest tak gruby temat, że a nikt o tym nie mówi, to jest przemilczane w ogóle, wiesz, no w, Stan- w, w U K, w, w Wielkiej Brytanii zrobili super rzecz. Chcesz obejrzeć? Super. Wpisz, yy, zrób zdjęcie dowodu i wysyłasz dowód, blokada weszła przecież ostatnio, nie? No okej, masz, masz problem, to, to sobie dalej bądź w problemie i dalej wspieraj dramat innych, ale jeżeli nie masz osiemnastki, nie masz dowodu, to nie wejdziesz, nie?
A pamiętasz w swoim życiu taką granicę, w której jeszcze myślałeś, że to jest pornografia jest kwestią twojego wyboru, w której już nie byłeś tego kontrolować?
Nie, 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 nie. To w ogóle się, to było tak zlane, słuchaj, że, że wiesz, że, że ja już nie pamiętam, kiedy to było tak, że, że kontrolowałem, a kiedy nie kontrolowałem. To był...
Bo samo sobie powiedziałeś, że w wieku trzynastu czternastu lat nadawałeś się już na ostrą terapię. To jest...
No tak, bo jak sobie przypomnę, wiesz, klimat, jaki, jaki był wtedy, no to teraz z perspektywy dwudziestoczterolatka, jakbym spotkał siebie, mając trzynaście czternaście lat, no to bym, wiesz, powiedział mu gościu terapia, nie? Bankowo terapia, bo se zniszczysz życie, nie? I, i potem to, to mnie, młodego chłopaka, zaprowadziło do tego, że mojej dziewczynie zaproponowałem, wiesz, przed ślubem seks, nie? No bo, no bo jak się naoglądałem, no to teraz trzeba było podziałać, nie? Więc to wiesz, to i to też bardzo często, wiesz, prowadzi do, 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 do czegoś takiego. No ale tak, ja się, ja się nadawałem już, wiesz, ale nie pamiętam konkretnie, nie?
Mhm.
Jednego dnia, gdzie straciłem, wiesz, zdrowy rozsądek, nie?
Mhm. A z perspektywy właśnie tych dziesięciu lat jakby uwolniłeś się od tego całkowicie w tym sensie, że nie zostało w tobie żadne doświadczenie tego, czy, czy to jest cały czas jakiś tam, nie wiem, trud, coś...
No to jest trud, to jest cały czas trud i to jest tak samo...
Czyli tego nie idzie wymazać, tak, że nie było.
No ale popatrz, ale na przykład jeżeli jesteś alkoholikiem, w sensie jeżeli pijesz alkohol, jesteś ostro uzależniony, detoksy, latasz, wiesz, z, z, policja cię z ławek zgarnia i potem nagle podejmujesz w swoim życiu decyzję o tym, żeby przestać pić, no to przestajesz pić i jesteś wolny, tak? Zdrowy, masz pracę, tu ogarniasz się, wszystko fajnie. Pytanie, czy jesteś alkoholikiem dalej?
Do końca życia się jest.
No właśnie, i tak samo jest z pornografią, tak samo jest z narkotykami i tak samo jest z każdym, uzale- z, z, od hazardu to samo, jest to z każdym uzależnieniem, które cię niszczy, nie? I, i tego się nie da, wiesz, yy, alkoholik jak przychodzi obok sklepu alkoholowego, to naprawdę jak bardzo by nie mówił, yy, jak, jak bardzo jest, wiesz, nawrócony, jaką ma relację z Bogiem, to wiadome jest to, że jak przychodzi, to się oglądnie na butelkę i sobie pomyśli, kurde, yy, no może bym się napił, nie? No ale gościu ma zdrowy rozsądek, tego nie robi i wie, że to jest złe. No wiesz, to samo jest z osobami uzależnionymi od, osobami uzależnionymi od pornografii. Dalej to wiesz, gdzieś, gdzieś jest w głowie. Oczywiście wiesz, to nie chodzi o to, że gość po prostu myśli o tym cały czas i robi wszystko, żeby tego nie zrobić, bo to są już inne standardy, tylko wiesz, wiadomo, że czasami myśli wpadają, ale to tak jak każdemu, wiesz, no, zły krąży jak bestia, żeby ugryźć tylko w najsłabsze miejsce, nie?
Czy dałbyś radę wyjść z tego wszystkiego bez Boga?
Ja nie, ale są osoby, które bez Boga wychodzą na drodze terapii, na drodze, wiesz, jakiegoś starania się swojego, nie odnosząc tego do wiary. No ja bym nie dał rady, Pan Jezus w tym moim nawróceniu odegrał ogromną rolę, więc miałem dla kogo walczyć, miałem jego doświadczenie i tak poszedłem jego planem, więc no mówię, ja tak, no bez Pana, bez Pana Boga bym nie dał rady, natomiast y, od razu mówię, że, że jest wiele osób, które sobie poradziły, no bo no jakoś sobie poradziły, nie? Może to nie było aż takie mocne uzależnienie czy coś. Natomiast mówię, no ja osobiście bym nie, nie, nie dał rady.
Gdzieś tam na początku jeszcze wskazywałeś też, że tych twoich powrotów do Boga, potem odejść, no było kilka. W którym momencie był ten ostateczny powrót? Jakby w którym momencie zdałeś sobie sprawę, że, no, no, że nie żyjesz tak, jak powinieneś i to już...
dziewiętnaście lat miałem i, w, i pojechałem na wyjazd y, taki rekolekcyjny, żeby pożegnać się z, ze wspólnotą, z kościołem. Chciałem odejść bardzo mocno i właśnie tam to była, to była rycerka, to był, słuchajcie, dokładnie szóstego lutego, kiedy ten wyjazd się rozpoczął. Nie, to szóstego lutego oddałem życie Panu Jezusowi, y, lat temu pięć. Natomiast w tym przedziale tygodniowym od szóstego lutego mm, byłem na wyjeździe, poznałem brata Franciszkanina Piotrka Dąbka, który był powołaniowcem. No i tam, słuchajcie, jak zobaczyłem, jak on żyje w wolności, w miłości i tak dalej, i tak dalej, to, to, to mnie siekło, nie? Potężnie mnie siekło. Stwierdziłem, że muszę iść do spowiedzi, poszedłem do spowiedzi, wyspowiadałem się, oddałem życie Jezusowi na serio, świadomie, naprawdę i przyjąłem tego konsekwencje, no bo jeżeli chcę żyć w Bożym Królestwie, to muszę żyć jako Boży obywatel, czyli muszę się trzymać pewnych praw, czyli musiałem radykalnie zmienić swoje życie, bo się tych praw nie, nie trzymałem, nie? No i, i, i tak mnie siekło, że jak wróciłem, to jak mnie na dworcu babka zaczepiła o, o, o ogień, bo się mnie pyta, czy mam ogień, no to ja odpowiedziałem, że jasne, że mam ogień, Duch Święty jest we mnie, Bóg cię kocha, Jezus jest w tobie, alleluja, nie? Ona, wiesz, wyciągnęła papierosa do buzi i mówi, ja tylko peta chciałem zapalić, nie? Więc, więc no takim, wiesz, tak mnie siekło, że, że na stówę poszedłem, nie? Za, za Panem Bogiem.
A jak się oddaje życie Jezusowi?
Co trzeba zrobić?
Yy, no nie, no właśnie wiesz, no bo no, <laughs> know-how, no bo ludzie młodzi w szczególności się słuchają mnie tak przez dwa dni na przykład na jakichś tam spotkaniach, konferencjach i, yy, i pada to pytanie, nie?
Jakiś know-how.
No dobra, to jak, nie? A ja mówię, no słuchaj, no po prostu, nie? Ja mówię, to weźmy się pomódlmy teraz wszyscy, nie? Panie Jezu, oddaję Ci moje życie dzisiaj, od teraz, świadomie chcę, żebyś był Panem mojego życia, żeby każda decyzja była podporządkowana Tobie, alleluja, Bóg jest dobry, amen. No i pięknie, i masz, oddaj życie Jezusowi, teraz otwieraj Pismo Święte i dowiedz się, jakie, jakie są prawa twoje, nie? I czego się musisz trzymać. I jeżeli chcesz żyć z Panem Jezusem, to się trzymaj życia z Panem, z Panem Jezusem, a nie czegoś innego, nie? To tyle, tyle, no tak, to tyle, ale radykalnie no to trudne jest, no.
Mówimy o takich, mówimy o takich bardzo dobrych doświadczeniach, ale też miałeś takie trudne, bo kiedyś byłeś do spowiedzi i nie dostałeś yy, rozgrzeszenia.
Rozgrzeszenia, no, no.
Co wtedy czuje człowiek?
Oj, no nie wiem, to, to znaczy wiem, no ja poczułem bunt, takie poczucie buntu, poczucie niezrozumienia, poczucie takiego, takiej troszkę krzywdy, że dlaczego, co to, to ja jestem jakiś gorszy czy coś. Mm, więc taka, dla mnie to było trudne doświadczenie, nie? No bo zawsze przychodziłem na kozaka, że dostanę, a tu się okazuje, że jest, jest taka furtka, że możesz nie dostać, nie? No i to mnie na pewno skłoniło do refleksji, ale ta refleksja się po trzech dniach skończyła, no bo wróciłem z powrotem do, do grzechu. Ale to się, to ja się wtedy poczułem, jakby ktoś zbutował po twarzy, nie? No tak po prostu, wiesz, gość zapukał i stary, nie mogę ci udzielić rozgrzeszenia, idź w pokoju, nie? No i zapukał i pach, koniec, następny. <laughs> Więc się poczułem taki, tak, tak, no niefajnie. Bardzo to jest niefajne doświadczenie.
No grunt, żeby pomimo tych trudnych doświadczeń nie upadać, to by się udało potem powstać.
No, no, no dokładnie, dokładnie.